Koncertem w siedzibie Państwowej Szkoły Muzycznej oraz wręczeniem nagród Stowarzyszenia imienia Jana Karskiego rozpoczęły się drugie kieleckie spotkania chrześcijańsko-żydowskie. W tym roku odbywają się pod hasłem Tikkun – Naprawa.
Naprawa zaczyna się od nas samych. Potem jest najbliższe otoczenie, rodzina, przyjaciele, znajomi. Potem miasto i cały świat. Idea Tikkun określa także konieczność aktywnego stosunku do świata, do tego, co nas otacza.
Broń Boże, nie myślmy, że chcemy kogokolwiek naprawiać. Chcemy naprawiać siebie. Ktoś, kto ma odrobinę pokory w sobie, to wie, że jest co robić. I szanowni Państwo, sama ta inicjatywa, widać, że się Panu Bogu bardzo spodobała, bo to jedna z postaci najważniejszych w polskiej muzyce. Człowiek dla koneserów na całym świecie rozpoznawalny, Jerzy Maksymiuk powiedział: chcę wam napisać utwór dla was, dla Kielczan.
I napisał kompozycję zatytułowaną Pewnego dnia, ale zanim utwór został zaprezentowany publiczności, uhonorowano laureatów pierwszej edycji nagrody imienia Hany Goldscheid i Dawidka Rubinowicza, przyznawanej nauczycielom. Jej fundatorem jest Jakow Kotlicki, prezes Stowarzyszenia Kielczan w Izraelu, siostrzeniec Hany.
Dzisiaj, kiedy my wspominamy Hanka Dawida i Dawida, musimy pamiętać też tych tysiące chłopaków i dziewczynki, ich rodzin, którzy żyli tu w Kielcach i wzięli udział w budowaniu tego miasta i zostali zamordowani przez Niemców.
Pierwsze złote wyróżnienie przyznane przez Stowarzyszenie imienia Jana Karskiego oraz kapitułę nagrody otrzymał ksiądz Jacek Kopeć, dyrektor Zespołu Szkół Katolickich Diecezji Kieleckiej imienia świętego Stanisława Kostki. Laureatami drugiego złotego wyróżnienia zostały nauczycielki Gimnazjum w Woli Jachowej Izabela Kaleta oraz Bernadetta Mechelewska. Nagrodę główną w dowód uznania za wyjątkową postawę w wychowaniu młodzieży w duchu szacunku dla godności osoby ludzkiej bez względu na wyznanie, pochodzenie, stan i wszelkie różnice, które są między ludźmi, otrzymał Dariusz Stępień, nauczyciel historii w VI Liceum Ogólnokształcącym imienia Juliusza Słowackiego w Kielcach. Zanim Jerzy Maksymiuk zaprezentował kompozycję dedykowaną Żydom kieleckim, a przekazaną Kielcom w prezencie, przedstawił historię powstawania utworu i kompozytorski zamysł.
I może ja opowiem, dlaczego utwór ten napisałem. Dowiedziałem się, że ktoś zrobił krzywdę menorze. Coś tam się zrobiło złego. Ja jestem tolerancyjny i uważam, że tolerancja jest czymś najwspanialszym. Tak mnie to jakoś zapiekło w sercu, że postanowiłem utwór napisać.
Kompozycja zatytułowana Pewnego dnia pierwotnie zaplanowana była dla kwartetu. Ostatecznie pod batutą jednego z najwybitniejszych dyrygentów polskich wykonało ją 40 filharmoników świętokrzyskich i solistka Anna Karasińska, która śpiewała po polsku oraz w jidysz słowa napisane przez Ewę Piasecką. Mistrz zapowiedział, że zamierza napisać jeszcze kolejne partie. Drugie kieleckie spotkania chrześcijańsko-żydowskie potrwają do 12 lutego. Organizatorem przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie imienia Jana Karskiego, współorganizatorem Urząd Miasta Kielce.